Warto pamiętać, że negocjatorzy wywierający nacisk swoją agresywną postawą zwykle nie są przygotowani na sprawdzanie ich fantastycznych opinii. Każdorazowo przed szkoleniem negocjacyjnym proszę uczestników o wypełnienie ankiety. Ponad połowa pytanych odpowiada, że obawia się w negocjacjach postaw agresywnych, nieuprzejmych, nieustępliwych czy aroganckich. To zrozumiała opinia, wolimy przebywać w towarzystwie osób uprzejmych, otwarcie wymieniających poglądy, dążących do wspólnego rozwiązania. Negocjator powinien zatem być uprzejmy, otwarty i sympatyczny, bo to zjednuje mu przychylność drugiej strony, dzięki czemu i on, i jego rozmówca osiągają swoje cele w harmonii i pokoju. Jaki piękny świat. Na szczęście mamy badania naukowe, które sprawdzają takie tezy o pięknym świecie. I właśnie te badania mówią, że gotowość i zdolność do bezkarnego lekceważenia norm ludzie postrzegają jako dowód samodzielności i sprawczości, które wynikają z braku ograniczeń społecznych i niezależności od materialnych zasobów. Innymi słowy, ludzie uważają swoich przeciwników za silnych, wnioskując na podstawie ich manifestowanej pewności siebie. Na domiar złego takie postrzeganie jest najsilniejsze wśród tych, którzy czują się najmniej pewnie, czyli tych, którzy pragną harmonii w relacjach z otoczeniem. Co ciekawe, te same osoby, którym postawa innych wydaje się arogancka i denerwująca, postrzegają tych aroganckich jako tych, którzy mówią to, co naprawdę myślą. Bez owijania w bawełnę i nawet wtedy, gdy jest to nieuprzejme lub niewygodne. No dobrze, ale czy to oznacza, że trzeba się uczyć arogancji i bezczelności? Zdecydowanie nie. W pierwszej kolejności należy uzbroić się na oddziaływanie bezczelnych i innych, tu oldschoolowy rzeczownik tupeciarzy. To, że ktoś wyraża swoje opinie z niezachwianą pewnością i do tego głośno, jeszcze długo nie oznacza, że to jedyny słuszny punkt widzenia. Z pomocą jak zwykle przychodzą pytania sprawdzające, na przykład na jakich faktach opiera pan, pani swoją opinię? Jeżeli na takie pytanie padnie odpowiedź, przecież wszyscy to wiedzą, wystarczy się rozejrzeć, natychmiast wiadomo, że argumentacja drugiej strony to po prostu ściema. Warto pamiętać, że negocjatorzy wywierający nacisk swoją agresywną postawą zwykle nie są przygotowani na sprawdzanie ich fantastycznych opinii.
A jak samemu budować wizerunek osoby sprawczej i niezależnej? Przede wszystkim pielęgnując w swojej komunikacji zawodowy realizm. Nie ma co osładzać rzeczywistości. Każde łagodzenie, eufemistyczne nazywanie, unikanie sporu powoduje, że taki negocjator bywa postrzegany jako oderwany od rzeczywistości. Jest widziany jako nieautentyczny, a w rezultacie niekompetentny. A przecież negocjator ma obowiązek wobec drugiej strony być autentycznym i przewidywalnym. Ma swoich partnerów inspirować i zachęcać do znajdowania nowych i lepszych rozwiązań. Ciągła krytyka, podkreślanie wad, negowanie opinii powodują, że negocjator taki postrzegany jest jako maruda i malkontent. A to na pewno nie sprzyja zawieraniu dobrych umów. Oczywiście odpowiem na Twoje pytania, jeśli wpiszesz je w komentarzu. Chciałbym Cię zaprosić do zajrzenia tutaj od czasu do czasu. Będą tu się pojawiały na pewno nowe treści. Jeśli chcesz, to po prostu dopisz się do subskrypcji.